Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku wracamy do tunera marki Yamaha. W jednym z poprzednich materiałów opowiadałem Wam o tym, iż będę chciał nakręcić kilka odcinków o tym sprzęcie, gdyż uważam, że rozwiązania, które zostały tutaj zastosowane, zasługują na to, aby pokazać je Wam dokładniej i szerzej. Nie musiałem długo czekać, aby już przy demontażu zespołu przełączników i potencjometrów oczom moim ukazały się rozwiązania, które są według mojej opinii bardzo, bardzo unikalne. Zaspoileruję troszkę rozwiązanie potencjometrów, jak i przełączników spotykałem tylko i wyłącznie w najwyższej klasy przyrządach pomiarowych. W sprzęcie audio jeszcze nie miałem okazji się z tym spotkać. Oczywiście nie będę tutaj się wymądrzał i mówił Wam, że widziałem już wszystko. Z reguły do, do mojego serwisu trafiają sprzęty z tak zwanej średniej półki, jeśli chodzi o sprzęt audio, i być może ci, którzy zajmują się high-endem, już takie rozwiązania widzieli. Ja natomiast, jeśli chodzi o sprzęt, powiedzmy audio, jeszcze takich rozwiązań nie widziałem i dlatego dzisiaj chciałbym Wam o nich opowiedzieć. Zastanawiacie się na pewno, dlaczego po prawej stronie jest włączony miernik G D sto dwadzieścia osiem plus. Normalnie pokazując działanie przełączników, dokładność, rozdzielczość tego typu przyrząda, przyrządu byłaby wystarczająca, żeby Wam pokazać rezystancję styków. Natomiast w tym konkretnym dzisiejszym przypadku niestety ten miernik musi iść na bok, gdyż aby zademonstrować Wam, jakiej klasy zastosowano tu przełączniki, muszę posłużyć się choćby takim najprostszym mostkiem R L C. Zanim dojdziemy do przełączników, które, tak jak Wam powiedziałem, są unikalne na skalę światową, no tutaj, tak jak wspomniałem, <laughs> jeśli ktoś e, oczywiście serwisuje sprzęt high-end, to może się z tym częściej spotykał. Tak jak Wam wspomniałem, z mojego punktu widzenia jest to unikalne. Tylko i wyłącznie przyrządy pomiarowe z wyższej półki, bądź te troszkę starsze generacyjnie, miały podobne rozwiązania.
Zanim wrócimy do tych przełączników, kilka zdań na temat potencjometrów. Pamiętacie, ostatnio opowiadałem Wam o tym, iż obawiałem się tego, że potencjometry, które zostały zastosowane w tym urządzeniu, niestety nie będą dla mnie możliwe do rozebrania bez ryzyka ich uszkodzenia. No i oczywiście w momencie, kiedy taki jeden egzemplarz wylutowałem, moje przypuszczenia się potwierdziły. Słuchajcie, w poprzednim materiale niepotrzebnie użyłem słowa amplituner. Jakoś tak mam, że większość sprzętów, które do mnie trafia, raczej są amplitunerami, dlatego że zarówno jestem w stanie naprawić część, nazwijmy to wzmacniającą, czyli część wzmacniacza, jak i wykonać po potrzebne regulacje, kalibrację, strojenie toru F M i nie tylko. Tak więc gro sprzętu, które trafia do mnie i ma w sobie wbudowane radio, to są amplitunery. Oczywiście zajmujemy się dzisiaj wyjątkowo tunerem. Przy okazji już mam kolejne zapytania o dosyć ciekawe egzemplarze, więc pewnie kiedyś się pojawią na moim kanale. Natomiast dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować i pokazać te bardzo ciekawe rozwiązania. Tak więc potencjometry, które zostały tutaj użyte w tym sprzęcie, są naprawdę najwyższej jakości. Możecie sobie zrobić stop klatkę, jeśli ktoś sobie chce wygooglać, co to za potencjometr. I jednocześnie z racji tego, że one są naprawdę bardzo wysokiej klasy, to demontaż ewentualny ich jest bardzo utrudniony, ale też z racji tego, że zostały wykonane w sposób specyficzny, one nie wymagają naprawy, rozebrania, czyszczenia i smarowania. Zobaczcie, jak skonstruowany jest ten potencjometr. On jest prawie hermetyczny. Gdyby tam się bardzo mocno uprzeć, to gdzieś tam dałoby się zauważyć jakieś szczeliny, przez które ewentualnie <laughs> można by czegoś napsikać, ale oczywiście, tak jak Wam zacząłem opowiadać, a oczywiście nie skończyłem, to niestety to jest wykonane z jakiegoś rodzaju, nie wiem, plastiku, kompozytu, żywicy, nie wiem nawet jak to nazwać. I o ile tutaj gdzieś coś by się udało, powiedzmy, ewentualnie napsikać, to niestety ta część widać, że jest sklejona. Nie wiem, czy Wy to będziecie widzieć. I absolutnie nie podejmuję się tego, żeby próbować w jakikolwiek sposób demontować ten potencjometr, bo może to się skończyć, albo nawet jestem przekonany, że skończyłoby się jego nieodwracalnym uszkodzeniem. Tego typu konstrukcja gwarantuje nam to, że na pewno taki potencjometr będzie bardziej długowieczny niż typowe potencjometry.
Na pewno też jest solidniej, precyzyjniej wykonane i kręcąc tymi potencjometrami w tym sprzęcie nie zauważyłem, żeby były z nim jaki, z nimi jakiekolwiek problemy, ale tak jak Wam wspominałem już wielokrotnie, jestem przekonany, że znacie mnie na tyle dobrze, iż wiecie, że gdyby była taka możliwość, to mimo wszystko starałbym się rozkręcić, rozłożyć, zrobić konserwację, przesmarować odpowiednimi specyfikami i złożyć. Oczywiście nie smarujemy ścieżki grafitowej żadnymi specyfikami, chociaż są takie specyfiki, ale ja osobiście uważam, że ścieżka grafitowa powinna być czysta, sucha i tego nie powinno się smarować. Tak więc szczęście w nieszczęściu jest takie, że te potencjometry po prostu są bardzo dobrej jakości i akurat w tym sprzęcie no, nie wymagają żadnych zabiegów. Tak więc zostawiam je w, jakim, w takim stanie, w jakim są, aczkolwiek one są w bardzo dobrym stanie. Zacząłem Wam opowiadać o moim przejęzyczeniu w poprzednim materiale. Być może gdyby te potencjometry były w amplitunerze i kręcilibyśmy nimi namiętnie, długo i przez wiele lat, być może one by w jakimś stopniu już się zużyły i wymagały jakiejś tam regeneracji. Natomiast z racji tego, że tutaj praktycznie są nieużywane, to nie ma konieczności z nimi nic robić. Tak więc potencjometry wracają na swoje miejsce i zajmiemy się sekcją przełączników, które są wykonane w bardzo unikalny sposób i tak jak Wam wspomniałem, ja osobiście w świecie audio z tym rozwiązaniem spotkałem się pierwszy raz. Słuchajcie, na początku taka zagadka dla Was. Będę powoli Wam obracał zespół tych przełączników. Zastanówcie się, w jaki sposób byście je zdemontowali. Obracałem je przed swoimi oczami dokładnie w taki sam sposób, zastanawiając się, jak potem producent je umieścił i jak ja je mam zdemontować do czyszczenia. Nie ukrywam, iż zajęło mi to dosłownie kilka minut, żeby, jak to mawiał doktor, nie doktor, tylko Sherlock Holmes, jeśli wykluczymy najbardziej, znaczy wszystkie możliwości, to choćby została najbardziej niewiarygodna, to ona jest prawdziwa. Tak mniej więcej to brzmiało. Tak więc ja po obejrzeniu tego zespołu przełączników i wykluczeniu wszystkich ewentualnych możliwości Została jedna, która wydawała się nie do końca logiczna i brutalna na pierwszy rzut oka. Słuchajcie, podejrzewam, że pewnie w serwisówce jest opisany sposób rozebrania tego zespołu przełączników. Ja oczywiście, jak typowy Polak, typowy Janusz, po serwisówkę będę sięgał, sięgał wtedy, kiedy rzeczywiście stanę przed czymś, co mnie pokona. I oczywiście w momencie, kiedy będę chciał wykonać pewną kalibrację, regulację, strojenie tego tunera. Tak więc na razie jeszcze, chcąc wysilić moje ostatnie dwie szare komórki, które mi jeszcze zostały pod tą łysą głową, zastanawiałem się, jak to rozebrać, żeby tego nie uszkodzić. Oczywiście przez moją głowę przemknęły myśli w stylu rozgiąć blachę, wysunąć przełączniki, ale oglądając dokładnie ten zespół przełączników, zauważyłem, że tutaj mamy takie wypustki i raczej w tą stronę byłoby ciężko to wyjąć. Trzeba by kombinować w jakiś sposób, żeby wyjąć w drugą stronę. No ale jak możecie zauważyć, mamy takie blaszki. I teraz przyglądając się tym blaszkom, możemy zauważyć, że mamy tutaj takie wypustki. No i tu już w pewnym momencie zaczęło pod moją głową kiełkować stwierdzenie, że coś z tymi blaszkami trzeba zrobić. Mówię o tych blaszkach, bo tu oczywiście tutaj mamy te wypustki. No więc niewiele myśląc, bo czasami nie ma co się doktoryzować, tak jak Wam wielokrotnie mówię, mówiłem, zacząłem po prostu przekręcać te blaszki, które okazały się niczym innym jak sprężynkami. Słuchajcie, zanim rozbiorę dalej ten przełącznik, aby pokazać Wam jego unikalność, chciałbym zaprezentować Wam rezystancję załączonego styku. Słuchajcie, tutaj w przypadku niestety moich sond, klipsów pomiarowych, tak zwanych Kelvina, niestety one nie są zbyt dużej, zbyt dobrej jakości. Te sprężyny są takie, jakie są i w przypadku pomiaru rzeczywiście bardzo małych rezystancji, no jest to trochę problematyczne. Jak również wielokrotnie Wam opowiadałem, iż mierząc bardzo małe rezystancje, bardzo ważny jest styk naszych sond Kelvina, oczywiście z badanym elementem. No i oczywiście sama rezystancja badanego elementu też jest bardzo ważna.
Czasami pokrycie właśnie cyną, jakąś warstwą topnika powoduje to, iż pomiary bardzo małych rezystancji są wbrew pozorom problematyczne. Właśnie sobie przypomniałem, że przecież mam <laughs> miernik do pomiaru mega małych rezystancji, ale oczywiście gdzieś go położyłem, więc pozwólcie, że nie będę go szukał, ale jestem przekonany o tym, że wystarczy mój mostek R L C, aby pokazać Wam, jakiej klasy są te przełączniki. Zatem załączmy taki przełącznik. Poczekajmy chwilę i zobaczcie, rezystancja około siedmiu setnych ohma. Tak jak mówię, gdybym użył ten mój drugi miernik do pomiaru małych rezystancji, na pewno te wyniki byłyby troszeczkę inne, być może trochę niższe, ale jakby nie to jest dzisiejszym głównym tematem tego materiału, tylko chcę Wam pokazać konstrukcję bardzo unikalną, bardzo specyficzną. No muszę niestety jakoś tak zrobić, żeby nie urwać tych końcówek, ale żeby te moje sondy w jakimś stopniu, zobaczcie, tu mamy troszkę mniej niż siedem setnych. Jaki z tego wniosek? No wniosek z tego, że te przełączniki przed czyszczeniem, przed rozebraniem mają tak niską rezystancję styku. Czym to jest spowodowane? A jest to spowodowane ich bardzo specyficzną i tak jak wspomniałem, jak dla mnie unikalną konstrukcją, przynajmniej w świecie audio. Rozwiązanie, które już jest tutaj w środku zastosowane, ja spotykałem już wielokrotnie, ale tak jak Wam zacząłem opowiadać, w sprzęcie pomiarowym, jak również w sprzęcie laboratoryjnym, w konkretnych rozwiązaniach, o których za chwilę Wam opowiem, ale zanim Wam o tym opowiem, no oczywiście najpierw sobie rozłożymy taki przełącznik, więc spróbuję nie nabroić i zrobić to na Waszych oczach. Musicie uzbroić się w trochę cierpliwości, bo będę się starał tego nie uszkodzić, bo będzie duże kuku. Ok, więc rozbieramy go bardzo, bardzo powoli. Pozwólcie, że zrobię to na razie na stole i za chwilę Wam pokażę, jak to jest zrobione. Zobaczcie, ten przełącznik składa się z takich elementów.
Ja Wam za chwilę to pokażę troszkę dokładniej. Mamy jeden element, tu mamy drugi element. Ten przełącznik przypomina w konstrukcji tak zwany isostat, izostat, jak zwał, tak zwał, zobaczcie. No i został ostatni element, który jest tutaj wewnątrz. Zobaczcie, pokażę Wam to. No niestety za wiele pewnie nie będziecie widzieć, no bo dysponuję sprzętem, jakim dysponuję. Może tak. Zobaczcie, tu w środku nic nie ma. Jak zatem to działa? Pewnie większość z Was już wie, ale pewnie dla niektórych z Was jest to, nie wiem, może tak zaświecę. O, chyba moja latarka się już kończy. Trzeba byłoby ją naładować. Jeszcze raz. Zobaczcie. No tu nic w środku nie ma. Gdzie są te styki? O co w tym wszystkim chodzi? No, chodzi o to, co jest tutaj w środku. Nie wiem, czy widzicie, taki walec. Za chwilę Wam wszystko wyjaśnię i stanie się to oczywiste i jasne. Słuchajcie, jest coś takiego jak przełącznik tak zwany kontaktronowy. Przełącznik kontaktronowy to jest nic innego jak dwie, nazwijmy to, blaszki stykające, styki, które są zatopione w bańce szklanej. W środku może być próżnia, może być jakiś gaz szlachetny, może być, styki mogą być w różnej technologii wykonane. Chodzi o to, aby były w środowisku, nazwijmy to obojętnym, i po zamknięciu takiego styku rezystancja była maksymalnie niska, jak tylko jest to możliwe. Kontaktronów pewnie jest wiele rodzajów. Nie będę się tutaj wymądrzał, możecie sobie wygooglać. Tak jak Wam wspomniałem, te styki mogą być wykonane z różnych materiałów. Pewnie każdy producent miał swoje ulubione, choć może tak być, że w pewnym stopniu gdzieś tam ktoś to wystandaryzował, ale tak jak wspomniałem, ja spotykałem się przynajmniej z dwoma rozwiązaniami kontaktronów, jeśli chodzi o ich styki. Co takie rozwiązanie nam gwarantuje? Pierwsza rzecz, małą rezystancję. Druga rzecz, środowisko, które jest powiedzmy hermetyczne, czyli brak efektu utleniania albo zmniejszony efekt utleniania, stałość, jak to się mówi, zadziałania takich styków i pewnie wiele innych jak to mówią, plusów dodatnich. Wybaczcie, akurat w tym momencie ktoś mi hałasuje za głową i troszkę wypadłem z rytmu. W każdym razie kontaktrony mają bardzo dużo zastosowań w sprzęcie laboratoryjnym. Dosyć często są stosowane jako elementy przełączające, na przykład w generatorach pary pływak, który pływa w wodzie, jest umieszczony na rurce. Wewnątrz rurki jest zazwyczaj właśnie kontaktron i w pływaku jest kawałek magnesu i opadająca bądź podnosząca się woda załącza bądź rozłącza kontaktron. Kontaktron oczywiście w tej metalowej rurce nie jest utopiony w wodzie, tylko jest z reguły powietrze. Chodzi też troszkę o temperaturę. W każdym razie takie rozwiązanie, uwierzcie mi, jest naprawdę bardzo niezawodne. Z reguły temperatura w przypadku generatorów pary jest sto kilkadziesiąt stopni i tego typu rozwiązanie, uwierzcie mi, sprawdza się bardzo dobrze. Tak więc z kontaktronami spotykałem się w sprzęcie laboratoryjnym i oczywiście w przyrządach pomiarowych, ale chyba tych starszych generacji. Chyba we współczesnych nie przypominam sobie, aby miał okazję widzieć kontaktrony. W każdym razie, tak jak mogliście zauważyć, przy pomocy mojego mostka R L C rezystancja styków jest bardzo niska. W wolnej chwili, jak znajdę gdzieś mój ten bardzo dokładny miernik do pomiaru bardzo niskich rezystancji, sprawdzę z ciekawości rezystancję styków. Może napiszę Wam za jakiś czas w opisie pod filmem, jeśli kogoś to będzie interesować. W każdym razie, tak czy siak, sentencja <laughs> z tego przełącznika jest taka, iż tu nie ma co czyścić. Po prostu element, który zazwyczaj czyścimy, czyli styki, w przypadku przełącznika kontaktronowego jest niemożliwy do wyczyszczenia. Oczywiście ja zapomniałem Wam powiedzieć jeszcze o jednej najważniejszej rzeczy. Załączenie kontaktronu następuje przy pomocy magnesu. I tutaj w tej części mamy umieszczony magnes. Oczywiście on się może rozmagnesować, stracić swoje właściwości magnetyczne. Niemniej jednak nie sądzę, aby w przypadku tego magnesu kiedykolwiek to nastąpiło. Przyznacie, że rozwiązanie, przynajmniej jak na sprzęt audio, bardzo ciekawe i przynajmniej według mojej wiedzy dosyć unikalne.
Jeśli ktoś ma informacje, w jakich jeszcze innych sprzętach audio tego typu rozwiązania były stosowane, to oczywiście możecie do mnie napisać. Ja w opisie pod filmem, jeśli ktoś się do mnie odezwie, bo być może mnie zweryfikujecie, że stary, co ty za głupoty opowiadasz, przecież to było stosowane tu, tu, tu i tu i wcale nie jest takie unikalne, jak mówisz. Może tak jest, natomiast tak jak Wam wspomniałem, dla mnie, jeśli chodzi o sprzęt audio, jest to naprawdę rzecz unikalna i dlatego między innymi powstał ten materiał. Obiecałem Wam, że tych odcinków powstanie kilka i że będą w miarę krótkie jak na moje możliwości. dwadzieścia dwie minuty uważam za wystarczająco długi czas i jednocześnie krótki, aby temat potencjometrów i przełączników w tym sprzęcie zakończyć. Ja biorę się za powolne składanie sprzętu w całość i wreszcie nadejdzie ta chwila, abym mógł zacząć strojenie i pierwsze regulacje. Mam nadzieję, że na strojeniu i regulacjach się zakończy. Te płytki elektroniki, które przejrzałem, przynajmniej jeśli chodzi o jakieś proste błędy zrobione przez moich poprzedników, nie znalazłem nic rzucającego się w oczy. Sam oczywiście starałem się, aby coś nie zepsuć. No i teraz przyjdzie pora, aby zacząć pierwsze regulacje. Oczywiście zaczniemy od zasilacza, a potem po kolei według serwisówki przelecieć cały tuner i jeśli napotkam na parametr, którego nie będę w stanie wyregulować zgodnie z serwisówką, to w tym punkcie będę szukał ewentualnej usterki. Czy taką usterkę znajdę, czy tylko ten tuner jest, powiedzmy, wymagający regulacji i strojenia, to się niebawem okaże. Na pewno jeszcze coś ciekawego spotkam, co będzie godne Waszej uwagi i tego, abym Wam pokazał. Ja biorę się za składanie zespołu przełączników. Jeszcze może poszukam tego mojego miernika niskich rezystancji. Z ciekawości zmierzę rezystancję i startuję już z tym tunerem, nazwijmy to na poważnie, bo wbrew pozorom takie nakręcenie filmu, nawet przegadanego, gdzie mało pokazuję, to jest dla mnie pół wieczoru i te pół wieczoru można by poświęcić na już właśnie dalsze postępy, no ale tak jak wspomniałem dzisiaj wielokrotnie, jestem przekonany, że warto Wam to pokazać, bo tych informacji za wiele nie znalazłem, chociaż nie ukrywam, że też nie poświęciłem kilku godzin, aby <laughs> gdzieś tam zgłębiać temat. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Wam bardzo dziękuję za uwagę. Do kolejnych odcinków. Cześć, trzymajcie się.